Cześć, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam pokazać maszynę, jaką jest E B R sto pięć, czyli maszyna, która, jakby nie mówić, dominuje randomy. Jeżeli chodzi o dziesiąte tiery, naprawdę jest to bardzo mocny light. Jednakże nie tylko na dziesiątkach ten czołg jest mocny, ponieważ dziewiąty tier E B R dziewięćdziesiąt również jest bardzo mocnym czołgiem. E B R na ósemce jest również bardzo dobry, ale jest jeden haczyk. Grając tymi czołgami, niestety, ale pot-, musimy już coś potrafić, bo te czołgi to nie są czołgi typu samograj, one same ci nie wygrają bitwy, natomiast trzeba już gdzieś jakieś posiadać umiejętności, żeby, y, tym czołgiem sterować. Myślę, że ja jako osoba, y, która gra już tutaj długo te turnieje, tak naprawdę od dwa tysiące dwudziestego roku grałem w drużynie Invil, to powiem wam, że już na przestrzeni ponad tych pięciu lat, y, wiele razy grałem właśnie E B R-em, y, sto pięć w turniejach, czy to piętnaście na piętnaście, czy to siedem na siedem. No i myślę, że mogę nazwać się gdzieś tam po części osobą doświadczoną, więc chciałbym wam przekazać jakieś tam swoje, wiecie, smaczki, jakieś takie ciekawe pozycje z zagrania, e, na tej maszynce. No i słuchajcie, myślę, że tak. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to używam C V S-a, cichego układu oraz optyki. Optyka powinna być fioletowa, żeby mieć full, e, zasięg widzenia, natomiast ja używam różowej, ponieważ, nie wiem, zdjąłem z racji tego, że tryb natarcie był, no i w trybie natarcia ta optyka nie jest taka ważna. Natomiast drugi zestaw to jest, y, optyka, dosyłacz oraz cichy układ. Myślę, że to jest generalnie dobre wyposażenie jakby pod damage, tak? Tam to jest pod spota, to jest pod spota, to jest pod damage oraz pociski, jakich używam, to tak, dwanaście P C R-ów, szesnaście hitów, osiem heków. Y, drugi zestawik, myślę, że to jest nie taki, a powinien być taki. I on wygląda tak, czternaście, czternaście, osiem. Natomiast modyfikacje polowe, słuchajcie, już wam pokazuję. Y, wyglądają tak. Pierwsze w prawo, drugie w lewo, trzecie w lewo, czwarte w lewo, piąte w lewo. Y, słuchajcie, to polowe jest najważniejsze z tych wszystkich. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wytrzymałość modułów wewnętrznych wam daje. Więc kosztem reloadu macie, rzadziej dostajecie amoraka, rzadziej dostajecie podpalenie, więc warto wybrać to, y, polowe. Y, a więc słuchajcie, dostaliśmy mapkę Pilzno. No nie jest to idealna mapa do gry według mnie. Nie lubię tej mapy na Ebra, szczególnie jak są więcej jest lightów niż, y, jeden, no więc trzeba będzie zagrać troszkę defensywniej tutaj. Postaram się zagrać bardziej spokojnie, bez, y, większej szarży na samym początku. Y, widzimy, że w przeciwnicy właśnie mają Ebra, który no, coś tam potrafi, ma tam badge'a, y, brązowego. Jest to chyba gracz drużyny Darkside z Onslaughta, więc tam chyba umie. Zobaczymy, może go ogramy. Zobaczcie, moja T sto L T tutaj dostaje spota. No i powiem wam, że to nie jest fajna sytuacja, ponieważ teraz on tak naprawdę może mieć problemy. Ja teraz, zobaczcie, podjeżdżam sobie do tej linii buszy o tutaj, o tu teraz, patrzcie, hop, Dzięki temu, widzicie, spotuję tak naprawdę cały ten przejazd tutaj. Więc zawsze warto dojeżdżać do tego, do tych krzaczków w tym momencie. Gdybyście szukali tutaj odpowiedniego miejsca. No i patrzcie, teraz ja mam naprawdę ok pozycję. Dzięki temu będę mógł spróbować wyczyścić lighta, który gdzieś tu może się czaić. Ja teraz, zobaczcie, podjeżdżam sobie powolutku. Sprawdzam, że go nie ma, więc już zawracam. Nie będę forsował dalej gry. Zobaczcie, jeszcze gdzieś tam S T B jeden dostał spota, więc jest to wręcz idealna sytuacja dla mnie. Zobaczcie, kolejny czołg, jakim jest Karo, dostaje spota, no i Manticora. Manticora dostająca spota w tym momencie naprawdę no ma przerąbane, aczkolwiek jest to czołg tak malutki, że <laughs> no niestety, ale nic mu się chyba nie stanie. Zobaczcie, on ma tak dobry kamuflaż, że zaraz gdzieś mi tam zniknie. No i niestety po koledze. O, znowu dostaje spota. Ej, jest to... Chyba kolega nie ma cichego układu, ponieważ w innym przypadku dostałby spota. O, zobaczcie, Leopard dostaje spota, F V gdzieś tam również dostał. Manticora na perma spocie, no tak naprawdę on te nie jest świadomy tego, że ja go gdzieś tam trzymam na, na spocie. Teraz dostaję od mojego lighta. No i teraz ona ucieka, tą, ta Manticora. No kurde, powiem wam, że nie, niedobrze, że nie wyeliminowaliśmy. Teraz jeszcze spotuję lodóweczkę i grilla, ale mój teamek troszkę mówiąc się rozsypał. No niestety, ale F V padł, light padł. No i teraz trzeba trochę tak tutaj liczyć na to, że się coś tutaj uda. Arta może coś będzie strzelała. Zobaczcie, już mamy trzy tysiące spota. Karo, Karo podjeżdża, postanawia podjechać. No i niestety, ale Karo chyba mnie wypchnie. Ja tutaj muszę bardzo uważać, bo ta Manticora również może mnie tutaj spotnąć na proxy, jak zagra dobrze. Powiem wam, że jest to bardzo dziwne, że ten kolega nie dostaje, natomiast skąd ma dostawać? Wszystko ma tam spota. Okej, teraz fajnie dostał, Manticora się spotnęła, to też dla mnie fajna sytuacja, ponieważ wiem, że mnie nie wyczyści. O, kolejną oberwała, nice, nice. On chyba nie ma cichego układu, w innym przypadku by mnie już spotował strasznie. Teraz ten, patrzcie jak R H M fajnie ogrywa mój teamek. No i co, Karo jest na tym permaspocie, ale nic to nie zmienia z racji tego, że moja drużyna nie strzela. E cztery również nie ma bicia, S T B fajnie obrywa, ale to Karo pikujące jest. E cztery daje strzał, już mamy, zobaczcie, pięć tysięcy spota. No i mój Leopard pożegnał się z życiem. Ziomek, byłeś moją jedyną deską ratunku. Odwaliłeś manianę, Los Manianos, tak zwane. E cztery tam gdzieś szuka bicia, ale kolejna misnięta pestka. Teraz Leopard środkiem będzie tutaj jechał. To powiem wam, że najważniejsze jest to, aby ten T V P gdzieś mi tutaj pomógł. zero osiem. Powiem wam, że jakbyśmy jeszcze wygrali, może, może to wygrali tutaj gdzieś, to nice. Ten, to Karo strasznie brudzi grę. Naprawdę to Karo strasznie budzi, brudzi grę. No i patrzcie, Manticora używa tego pociągu, ależ jedzie ty. Jakie to głośne w ogóle, nawet nie sądziłem, że to tak głośno działa. Ej, okej. No wiem, H P już jest bardzo na minus, ale może. Słuchajcie.
Bum. Eliminacja. Może teraz, jakbyśmy tego leoparda w ogień krzyżowy jakoś złapali? H P nie jest jakoś mega dobrze. Ale też jakoś nie jest mega źle. Ja tutaj podpalam go. Ej, chłopaki i dziewczyny, to może być jakiś mocny comeback, ty. Co wy na to? Żeby tutaj za-, zawalić comeback jakiś? Patrzcie, podjeżdżamy sobie tu siedem tysięcy spota i osiemset damage'a. Oho, lodóweczka. No cześć, koleżko. Miło mi cię widzieć, ale wiesz co? Chyba chciałbym cię widzieć martwego. Wot. Pam. Okej, fajnie. Patrzcie, zaczaję się na tą lodówkę. Hajeczka mam. No i on pada od hajeka. Paki, jest szansa na eliminację. Oj, no ten hajek za zero zniszczył me marzenia prawdopodobnie. Ajajaj, cóż za fajnie. Słaba situation jest. Bardzo teraz będzie ciężko mi tutaj. No i ja niestety nie przebijam hajeka. Aj, powiem wam, że to bolesne. Teraz Arta się czai na mnie. I to ostro. No niestety, padam od Arty. Drużyna przeciwnika okazała się tym razem lepsza. Ale słuchajcie, nie ma to znaczenia, ponieważ pojedziemy kolejną bitewkę, aby pokazać wam, jak E B R naprawdę może robić również damage. Miejmy nadzieję, że uda mi się trafić taką bitwę. Słuchajcie, dało mi mapkę e, Ruinberg. Również tutaj wybieram zestaw tym C V S-em. Zobaczmy tylko tutaj znowu matchmaking, patrzcie, trzy arty, dwa lighty. No tym razem mamy Tesaka oraz Ebra. Staram się tutaj jakiś zrobić na openingu damage. Zawsze pierwszy ładuję hack. Zazwyczaj on daje radę i wiecie, no i robię pestkę za darmo tak naprawdę. Oj, zobaczcie, ich lighty również grają defensywnie. Żaden z lightów nie chce podjechać gdzieś tam agro, nie chce pokazać tutaj swojej słabości. Ja tutaj defensywnie też zaczynam, nie chciałbym dostać za pięćset na samym początku bitwy, no bo jednak to byłoby dosyć bolesne, nie? Sobie o tym pomyślicie, ale zobaczcie, Arta dostała spota, ej, kolejna dostała spota, o kurde. Tutaj będzie chyba przestrzał. Bam! No i jedna Arta już jest minus, ej, powiem wam, że to naprawdę fajne rozpoczęcie bitwy. Jedna Arta już jest minus. Dobra, tutaj troszkę ukradłem spota tej mojej tasetce. Ale spoko. Zobaczcie, druga ma spota, krówka. Kurde, kolego, no nie chowaj się tak, ej. B V też dostał spota, a gdzie on tam się kryje?
Hop. Minus czterysta. Fajnie. To nie, gdzie ten E B R i Tesak się kryją? Oni tam gdzieś chyba są. Muszą tu grać raczej. Zobaczcie jak Leopard. No jakim ja... Jeju, Leopardzie. Powiem ci, ziomek, że nawet... Nawet jaja ogromne masz. Ja teraz będę starał się wykorzystać moment, w którym mam speeda i może bym wyczyścił tego lighta, który gdzieś tu będzie grał. Tesak. Panie, tym tesakiem to tak trochę odważnie. No nie mów, że D B V teraz nie mogę. O, D B V jakąś ma. Jakiś cichy albo piernik, wie co. Musi mieć chyba kamuflaż dobry. Zobaczcie, kryje się ten Wladislaw w tym Ebrze, ale ziomoś, tym razem pokażę ci dominację. No niestety nie udało ci się zrobić planu unicestwienia mego Eberka. No i co? No i podjeżdżamy sobie. Zobaczcie, tak A D, A D. Uuu, tesaczku. I on chyba, to jest jakiś mamucik, wiecie? Pam. To jest jakiś tesak typu, ja nie wiem o co chodzi. No, sami widzicie, że kolega jest trochę taki niemrawy. On teraz będzie strzelał coś tutaj, próbował. No i zobaczcie, dwa i pół tysiąca damage'a. Już mamy dwa i pół k damage'a. To też jest spoko opcja. Naprawdę Ebrem da się robić fajny damage. Ciężko, to prawda, jest ciężko robić damage. To nie jest łatwy czołg do robienia damage'a, ale da się robić. On często sprawia, że... Często i gęsto właśnie sprawia, że możecie... Kurde bela, tutaj niezła afera. Godzilla czeka na mnie. No nie wiem, czy ja tu chcę tak sobie hasać po podwórku. Boję się, oby Jagoda mi nie dała. Na bólu się nie skończy i na strachu. Teraz ona fajnie ucieka. Ja tu mam mega ciężkie peski na nią. Próbuję. Dobra, te hity jednak gdzieś tam się wbijają, więc chociaż tyle dobrego z tego, że ona mi dała. Może teraz ten F V? On strzelił, nie? Wyeliminował D B V-ka, więc ja robię hop. No i kolejna pesteczka. Jeszcze zdążę prawdopodobnie przeładować przed nim, więc zrobimy kolejną. Już trzy tysiące siedemset. Zobaczcie, nawet nie wiadomo kiedy tym Ebrem na tych haekach grając naprawdę można robić dużo uszkodzeń. No ta pestka, nie wiem co tu się stało, ale jakoś tak spadła, nie? Jakaś taka latająca. Teraz patrzcie, widzę, że mam dwieście pięćdziesiąt metrów do niego. Poczekam jeszcze sekundkę, żeby na pewno zniknąć. On gdzieś tam jest celowany. Ej, a jakbym tutaj gdzieś się schował? Kurde, chyba nie mogę, co? Ej, a jak to zrobię? Patrzcie. Gotowy jest na to? Ej, gotowy był na to i mi nie dał, ale refleks. <laughs> Dziadziuś, halo. On chyba w szoku. Ej, patrzcie, teraz nie patrzy na mnie ten siedemset pięć. Patrzcie to. Tak?
Ej! Kolejna eliminacja. cztery trzysta już. Najsior. Oni troszkę tacy są jakby zaspani chyba jeszcze. Choć mamy godzinę dziewiątą pięćdziesiąt, a oni już śpią. Jeszcze śpią. Po porannej kawie nie obudzili się, ja nie wiem, chłopacy nocowy. Próbujmy, no. Próbujmy. To jest na aferę strzał. Z racji, że mam przewagę pozycji, bo ja znikam i on nie wie, kiedy ja piknę, to mogę sobie pozwolić na takie właśnie dzikie harce. Patrzcie, ja sobie tu kręcę kółeczka, a on teraz tym F V się cofa. O, ziomuś, popełniłeś chyba błąd, wiesz? Patrzcie, on teraz tutaj chce... Nie, nie wiem, czasami działo Ebra właśnie tak troluje. No, nie jesteście w stanie zrobić peski po prostu. No, tym dwa trzy zero to ty, kolego, musisz jechać dekapować. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale te sto L T jest na kapie. Dobra. Ta seta zostanie zdekapowana. Ej, panowie, to będzie klaczyk. Nie wiem, czy ja robię dobrze, że jadę. Uff, było blisko upadku. Ale powiem wam, że widzę, że ta lodówka... Ej, oni nie patrzą na mnie. Żaden z graczy nie patrzy na mnie. Dopiero teraz Is zerknął. Ja może hajeczka przeładuję? To w sumie bym dał mu. Ojeju, w jakieś ciało trafiłem przeciwnika. Kurde, boję się, że ten F V przyjedzie i mnie po prostu skończy. Ja muszę uciekać chyba, wiecie? Mm, jestem między wódką a zakąską, można by powiedzieć. Ale muszę to zrobić i muszę spróbować uciec stąd. I z cztery. No, mu muszę. Słuchajcie, słuchajcie, nie będę mówił więcej. To jest absurdalne. Jak ten czołg potrafi czasami zrobić się w jajko. No i przecież ja nigdy nie powinienem tego przeżyć. Sami widzicie, jak, jak te koła, jak te koła potrafią absorbować za zero te strzały. No, dlatego nie bez powodu ja bym powiedział, E B R jest taką maszyną, a nie inną. Właśnie to sprawia, że ten E B R, no, jest losowy i naprawdę jest to głupie. Według mnie za takie uszkodzenia kół powinna być jakaś asysta. Gdy na przykład ktoś uszkodzi koło wcześniej, a druga osoba go wyeliminuje, to powinna być jakaś asysta, bo no, to jest nie fair dla osób, które gdzieś tam robią, wiecie, spota, y, gdzieś po traku i tak dalej, to, to też powinno się liczyć według mnie. Powiem wam, że teraz ten F V ja sobie trochę oddalę. Zobaczmy, gdzie ten F V się patrzy. Okej. W taki sposób. To ja pojadę tędy. To będzie w ogóle bardzo taka długa rozgrywka w moich oczach. No i patrzcie, ja teraz sobie pojadę tak. Hop. Eliminacja. No, zobaczcie, jaka fajna bitewka nam się tutaj zrobiła. Trochę taka klaczowa bym rzekł. Klacz Kingo będzie trzeba, ja mam tylko dziewięć hitów. A tutaj same ciężar. Ojeju. Uuu.
Ale dobra, nie jest źle. Słuchajcie, nie jest źle. Ja teraz mogę sobie tak pojechać, hop. No i teraz będziemy bawili się w kotka i w myszkę. Kto pierwszy popełni błąd? Kto pierwszy zrobi błąd? I gdzie ten gość się ustawia? No nie wiem, ale ja wiem, że nie mogę go wypuścić stąd. Zaparkuję sobie w tym krzaczku, zobaczcie, bo dzięki temu spotuję prawie do końca ucieczkę jego oraz jakby wyjechał gdzieś tutaj, to też to widzę. No i patrzcie, o wilku mowa. Cześć. To są niestety A P C R-y. Posiadają one dosyć mało penetracji i ciężko jest przebić ten pancerz tego właśnie dwa sześć zero. Jednak dwa sześć zero to jest, powiem wam, pancerna bestia. Nie lubię strzelać do dwa sześć zero ogólnie. Ogólnie dwa sześć zero to czołg, którego właśnie się najbardziej obawia człowiek i no ciężko się strzela do dwa sześć zero. Jednak posiada on ten pancerz dobry. Zobaczcie, teraz muszę tego I S A cztery jakoś ograć. Super strzał. Jakoś by go tu... Troszkę fart. Wydaje mi się, że dwa sześć zero będzie tu jechało. Wydaje mi się, że dwa sześć zero tędy pojedzie. Bo chce mnie odciąć. Zobaczcie, wilku mowa, nie? Nie wiem, czy to jest najlepsze, co robię teraz, bo muszę wyczekać go. Bo jak on się dowie, że ja tu jestem, no to mnie ogra. Kurde. Topa. Właśnie te A P C R-y to jest największy mankament tego czołgu. Jak gracie na jakieś lepsze osoby, to niestety, ale ciężko jest przebijać. Wiesz co, załaduję sobie hita, żeby spróbować tego I S A cztery gdzieś tu pacnąć. Bo jak wyeliminuję I S A cztery, no to jeszcze gdzieś tam jest szansa. Hm. Najgorsze dwa czołgi. dwa sześć zero i I S cztery mi się trafiły, aby grać na nie klacza. Powiem wam. O, kolega się schował za budynek. No i weź panie go teraz. Weź go panie teraz wygraj. Dobra. Próbuję jakoś na dojeździe im tutaj wsadzić te kilka strzałów, bo inaczej to krytyczny za zero. Ajajajajajajaj, Domingo, musisz tu jeszcze gdzieś go...
Kurde, no nie mów, że to dwa sześć zero we mnie jedzie. Wtedy to ja już na pewno przegram. Nie, dobra. O, kolejny strzał. Nieprzebity. Powiem wam, że gra mnie naprawdę dobrze traktuje. Ja rozumiem, że mam pięć dziewięćset, ale pytanie, czy mi się uda. Ja mam pięć strzałów tylko. Muszę tego I S A cztery. Ojeju. Ojeju. Dobra. Pewna pestka. Uciekam tutaj w to zagłębienie. <laughs> Piszę, że jestem botem, ale no faktycznie te strzały były takie trochę niefortunne. To by nie mówić. On pik-, tutaj widzę na mapie, że gdzieś tu daleko kapuje, więc prawdopodobnie jedzie po mnie, tak? Jedziesz po mnie. Okej, to ja uciekam. Hajeczek był tylko na zresetowanie. Tak naprawdę ile mam? Dziewięć. No muszę go hajekami jakoś jeszcze ograć. Jak on jest mądry, to stoi gdzieś tutaj w tych domkach. Albo w tej dziurce takiej. O, tam może stać. Chyba tam stoi. Wydaje mi się, że tam uciekł. No, chyba się tam schował, nie? Schował się tam, ta. sto procent. O, ależ timing. No i mnie trafił. Powiem wam, że to przykre. Byłby piękny klacz, ale troszkę R N G mi nie pomogło w tej bitwie. No jednak tych strzałów za zero było dosyć dużo. A P C R-y, czy też hity tam Visa cztery, a to coś. W dwa sześć zero chyba z trzy peski za zero dałem. No niestety. Ale powiem wam, że naprawdę E B R pod damage również jest fantastyczny. Jak widzicie, sześć tysięcy uszkodzeń, siedem yy, zabójstw oraz dwa tysiące dwieście spota. Myślę, że podobał mi się ten filmik, bo E B R naprawdę to jest dobry czołg do gry. Naprawdę warto go robić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak najbardziej. Tylko jest on ciężki do gry. Jak sami widzicie, nawet człowiek, który gdzieś tam gra turnieje i tak dalej, czasami ma problem z czołgami jak dwa sześć zero i cztery. No najgorsze czołgi, jakie możliwe, yy, trafiły mi się do, do grania. No i zobaczcie, kolega niby płatny aktor, a tutaj Alan kierownik wykierował dwa sześć zero, no i wygrał bitewkę. Także dzięki wam za odcinek, trzymajcie się i do następnego. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!